Cześć, z tej strony Marta Potoczek z bloga Leniwa Niedziela. Nie wiadomo kiedy zastał nas sierpień. Nas sierpień zastał niestety bardzo, ale to bardzo deszczowy. Mamy rekordową ilość opadów z wszystkich lat, jak tutaj mieszkamy. I lało, i lało, i nic w ogrodzie nie dało się zrobić. Ale dzisiaj w końcu wyszło słońce i chciałam Wam opowiedzieć o tym, jakie prace wykonać w sierpniu. Zapraszam na ten odcinek. W sierpniu w ogrodzie dzieje się bardzo dużo. U nas dzieje się bardzo dużo pozytywnych rzeczy, czyli kwitną, ponownie zaczynają kwitnąć róże, kwitną floksy perowskie, jeżówki, werbeny patagońskie. Przekwitły już lawendy i o tym dzisiaj sobie opowiemy. Pokażę Wam, jak przycinam po kwitnieniu lawendę. E, niestety przez to, że mieliśmy takie ilości ulew, opowiadałam Wam o tym, że nasz ogród parę razy był pod wodą, dosłownie były zalane wszystkie ścieżki, cały trawnik. E, to spowodowało, że wszystkie nawozy zostały wypłukane w głąb ziemi i trawnik, który był nawieziony, bardzo krótko trzymał dobry kolor, teraz jest taki nie najpiękniejszy, także tym też trzeba będzie się zająć. Natomiast ja ciągle staram się znajdować pozytywy. Bo mogłabym się już, przyznam się Wam szczerze, w tym roku trochę podłamać, bo wykonaliśmy ogromną ilość pracy i natura nam cały czas pokazuje, że możemy sobie z nią walczyć, ale będzie tak, jak ona będzie chciała. Ale staram się zawsze być taką osobą optymistyczną i jednak działać i próbować. I teraz w tym tygodniu, kiedy wreszcie te deszcze ustały, zamierzam wziąć się znowu do pracy i doprowadzić ogród do znowu takiego pięknego stanu, jak lubię. Pierwszy temat to żywopłoty, które powinnam już przyciąć pod koniec lipca, ale tak lało, że się nie udało. I teraz pokażę Wam, co będę ciąć i jak. Do połowy sierpnia warto ciąć żywopłoty. Ja mój ligustr, słuchajcie, cięłam jeszcze przed wyjazdem, ale muszę dokończyć, bo my z sąsiadką mamy tak, że ona ma po jednej stronie, ja po drugiej i bardzo często wpadam tam do niej i staram się tak równo, żeby to wszystko ładnie wyglądało i miało taki piękny kształt, jak powinno. Oprócz ligustra będę jeszcze ciąć wierzbę Hakuronishiki, tę wierzbę, która jest dokładnie przed sekundką, gdzie byliśmy, tam gdzie jest ławeczka. W zeszłym roku, jeżeli pamiętacie, cięłam ją nawet we wrześniu i też wszystko było z nią w porządku. I mój największy wyrzut sumienia, będę ciąć bukszpany, bo ciągle albo wyjeżdżaliśmy, albo lało i ciągle tego nie zrobiłam. Także cięcie bukszpanów to jest kolejny temat, którym w sierpniu się zajmę. Właśnie żywopłot z ligustra było bardzo dużo pytań w komentarzach. Cóż to jest za roślina? Ja bardzo lubię ten żywopłot, on nie sprawia większych problemów. Kilkanaście lat temu razem z sąsiadką stwierdziłyśmy, że taki żywopłot zrobimy. I tutaj mamy podwójny, czyli on jest u mnie i u niej wsadzony, a potem już jest tylko po jej stronie, natomiast on przechodzi przez siatkę i tworzy taki jakby zielony płot pomiędzy naszymi ogrodami. Ponieważ my bardzo lubimy z sobą, z kawą pogadać, to zawsze tniemy go, bo on nas próbuje, <laughs> próbuje nas po prostu podzielić, żebyśmy się nie widziały, więc tniemy go bardzo regularnie. Od samego początku cięłyśmy trzy razy w roku i tniemy na wiosnę, potem w czerwcu i z reguły później właśnie początek sierpnia.
E, Jeżeli jakoś wyjątkowo rośnie, to jeszcze zdarza mi się nawet ciąć później, czyli gdzieś tam pod koniec sierpnia, w zależności jak to tam od roku się rozłoży. Nie jest to roślina sprawiająca zbyt wiele problemów. Przez wiele lat nic się nigdy z nią nie działo. Potem w niektórych latach miałyśmy niewielki problem właśnie z mszycą i czasami jakieś delikatne choroby grzybowe, ale naprawdę nic strasznego. Piękna zielona ściana. U nas pomiędzy naszymi działkami jest tylko siatka i ten żywopłot sobie, słuchajcie, przez tą siatkę przechodzi. W tamtej części przy hortensjach jest tylko u mojej sąsiadki, ale ja pozwoliłam mu właśnie przez siatkę się przebić i jakieś dziesięć centymetrów od siatki tnę go i wygląda po prostu, jakby był taki zielony, piękny, no właśnie, żywopłot. Cięcie wszystkich żywopłotów, słuchajcie, zaczynam nożycami elektrycznymi. Mam takie na baterię, one są dużo lżejsze i dla mnie dużo lepiej się nimi pracuje, a potem ewentualne detale już sobie docinam takimi nożycami ręcznymi. Jak już tutaj jesteśmy, to słuchajcie, od razu powiem Wam o warzywach, co tutaj się dzieje na tym naszym warzywniku. Do zbiorów mam ciągle buraczki. Mam nadzieję, że zrobię dla Was przepis na przepyszną sałatkę. To są buraczki żółte, które razem sialiśmy w wideo. Sialiśmy je po trzy do takich multidoniczek wiosną. I teraz są już do zbioru, są naprawdę ogromne. Już nie mogę się doczekać, jak ten przepis razem zrobimy. Ja myślę, że w przyszłym tygodniu się za to wezmę. Szykuję się już też do zbiorów marchewek i regularnie sobie zbieram zioła. Słuchajcie, zaczęłam je w tym roku suszyć, bo nie miałam wcześniej suszarki do, do warzyw ani do ziół. Zaczęłam suszyć i robię sobie własne przyprawy. Wczoraj robiłam taką własną a la wegetę, więc jestem totalnie wkręcona w temat. Na razie sobie, słuchajcie, badam, sprawdzam, co się, co jest ok i jak to działa, a potem Wam o tym wszystkim opowiem, bo nie chcę opowiadać, jak sama nie mam doświadczeń. Ale jest to temat, w który jestem aktualnie super wkręcona i jak na razie te pierwsze moje próby są super, bo te zioła takie wysuszone są tak aromatyczne, że coś, coś fantastycznego. Wysiałam trochę sałat, ale jakoś widzę, że nie wschodzą zbyt chętnie, ale jeszcze pokażę Wam te moje buraczki, słuchajcie. One były siane obok siebie i rzeczywiście Charles Dowding miał rację, że posadzone obok siebie rozpychają się i zajmują sobie taki teren obok, tak żeby każda ta bulwa była wystarczająco duża. No zobaczcie, jak są piękne. Gotowe do zbioru. Trochę tutaj liści podgniłych, trochę ślimaków, mimo tego, że walczę. No ale gdzie mi tutaj nagi fujka. Zioła staram się zbierać regularnie i regularnie je suszyć. Suszę je w niskiej temperaturze, bo nie chodzi nam o to, żeby te zioła, znaczy one potrzebują właśnie niskiej temperatury i z tym miałam problem do tej pory. Suszyłam wszystko w piekarniku, a w takiej profesjonalnej suszarce można sobie tę temperaturę ustawić właśnie poniżej czterdziestu stopni i suszą się, mają piękny taki zielony kolor. Także regularnie zbieram. Tutaj mam oregano, tutaj też jest oregano i lubczyk, bo to jest taka, takie zioło, które po prostu jest niesamowicie intensywne w smaku, ma ten smak umami w sobie.
Także on, pietruszka, te suszone warzywa, słuchajcie, jestem tak zadowolona z tej mojej wczorajszej bagiety. Od wczoraj przeżywam, jak super wyszła. W tym tygodniu zebrałam już ostatnie groszki właśnie po wyjeździe. Wyglądają już tak, wiecie, marnie. Zostawiłam jeszcze kilka strąków, żeby sobie zebrać własne nasiona, ale to oznacza, że trzeba pozwolić im całkowicie obeschnąć. Nie można zbierać ich takich wilgotnych. Także <laughs> teraz mam nadzieję, że będzie ten suchy tydzień. Strąki obeschną i będę mieć ziarenka na przyszły rok do wysiania. Jak już sobie mówimy o zbiorze nasion, to słuchajcie, teraz też zbieramy nasiona orlai, wieczornika, czarnuszek, potem co jeszcze, naparstnice, wszystkie te rośliny, które już tak przyschły i widzicie, że one są takie czarne lub takie beżowe. Te nasiona nie są już takie świeże, teraz możemy je zebrać i jeszcze zostawić sobie w domu, żeby nam podeschły. Tutaj mam orlaję samosiejkę. Przenosząc nasiona musiało mi jakieś spaść na żwir i orlaja wyrosła. Ale wiecie, tak <laughs> kocham, że każdą po prostu chronię jak najdroższą roślinę, bo ciężko jest dostać jej nasiona. Ja, jak już obiecałam na Instagramie, część z nasion wykorzystamy w jakimś konkursie, żebyście, żeby do Was też mogły te nasiona ode mnie e, trafić. Jak wyglądają takie nasiona do zbioru? Roślina, słuchajcie, ma wyglądać tak, uschnięta, brązowa. E, Kiedy weźmiecie te nasiona, one będą bez problemu odchodziły, nie będą już takie świeże, tylko będą suchuteńkie. Nasiona orlai wyglądają jak takie małe, okropne robaczki, ale roślina jest przepiękna, one są kłujące. I po prostu ręką zbieramy je w ten sposób. Warto, zanim podejdziecie, rozłożyć sobie jakiś taki materiał czy włókninę pod spodem, bo część nasion na pewno Wam spadnie pod spód, także żeby wyzbierać wszystkie, które macie. Nasiona, słuchajcie, oczywiście chowam w suche miejsce. Jeżeli tak jak u nas, słuchajcie, padało cały tydzień, ja jeszcze daję im w takim suchym miejscu doschnąć i właśnie w przyszłym tygodniu już będziemy kręcić wideo z tego, jak je wysiewam, a pokażę Wam jeszcze, jak wyglądają uschnięte właśnie nasiona też wieczornika damskiego. Nasiona wieczornika damskiego, tutaj możecie zobaczyć, że zostawiłam do wysuszenia ich naprawdę dużo, już zaczynają pękać, więc jest to ostatni moment, żeby je zebrać, bo one po prostu spadną na ziemię. One są kształtem podobne do siemienia lnianego, ale takiego maciupkiego siemienia lnianego i są właśnie w tych strąkach. Jest ileś, ileś tutaj tych nasionek i tak samo je, słuchajcie, delikatnie wytrzepujemy z tych strąków i tak samo będziemy je siać już w przyszłym tygodniu. Ja już się nie mogę doczekać, też dla Was zostawię trochę tych nasion do tych naszych konkursów. Więcej o nasionach, słuchajcie, opowiem Wam w odcinku w przyszłym tygodniu, jak będziemy te nasiona wysiewać. Tutaj mam na przykład nasiona czarnuszki, nasiona aminka, także będziemy już sobie działać i z roślinami dwuletnimi. Będziemy już też wysiewać te rośliny jednoroczne, tak zwane hardy annuals, czyli takie, które przetrwają nam zimę i one moim zdaniem dużo lepiej kwitną wysiane właśnie wczesną jesienią. Ja zeszłoroczne te doświadczenia mam takie, że teraz będę w tym roku siać wszystko jesienią, ewentualnie coś tam sobie dosieję wiosną, natomiast to, co mi przetrwało, czarnuszki, aminki, orlaje, wszystko będzie siane właśnie Koniec sierpnia, początek września. Kolejny temat, słuchajcie, jest bardzo istotny, bo jest to temat nawożenia. Jeżeli oglądacie mój kanał już od zeszłego roku, wiecie, że sierpień jest ostatnim momentem, początek sierpnia, na to, żeby rośliny nawozić nawozami, w których jest jeszcze przewaga azotu. Dużo osób mówi o tym, żeby nawet już w sierpniu tego nie robić, tylko ostatni raz robić to w lipcu. Ja ze względu na to, że mieliśmy tak bardzo dużo ulew i wszystko zostało niemalże wypłukane przez te ulewy, jeszcze teraz na początku sierpnia nawożę i rozrzucam nawóz, który nie ma aż tak dużo azotu, ale trochę go jednak ma. Natomiast od połowy sierpnia zaprzestajemy już takiego nawożenia azotowego, bo chcemy że powoli rośliny wprowadzać w stan spoczynku przed zimą, żeby one nam nie szalały pod wpływem azotu i nie rosły ogromne, tylko właśnie, żeby drewniały im łodygi i żeby łagodnie weszły w okres zimowy. Na początku sierpnia wykonuję też ostatnie nawożenie trawnika nawozem takim, który stosuje się od początku sezonu. Od września przejdziemy już na nawozy jesienne, a teraz ostatni raz używamy jeszcze mistrzowskiego trawnika, tak jak używaliśmy go przez cały rok. Poprzedni miesiąc na początku wyglądał trawnik pięknie, a potem właśnie przyszły te podtopienia, trzy chyba podtopienia i niestety widać było, że ten nawóz został właśnie wypłukany w głębsze warstwy i myślę, że ten, to teraz nawożenie dobrze mu zrobi, <laughs> szczególnie jeżeli prognozy są takie, będzie tak jak mówią prognozy, czyli nie będzie już tak lało, jak lało przez cały sezon. Kolejny temat to przycinanie roślin. Co warto teraz przycinać? Zaczniemy sobie, słuchajcie, od lawendy, bo o nią jest bardzo dużo pytań, jak przycinam lawendę po kwitnieniu. Jestem bardzo mile zaskoczona tym, jak lawenda przetrwała ten sezon ze względu na te wieczne ulewy i te zalania. Naprawdę nie jest z nią źle. W tym roku lawendę przycinałam bardzo mocno. Możecie to zobaczyć na wideo o tym, jak lawendę cięłam wiosną. Podlinkuję Wam w opisie. Cięcie było bardzo mocne i było bardzo mocne, także weszłam już w zdrewniałe części. Nie zawsze lawendy dobrze na to reagują. Na szczęście ta zareagowała dobrze. Już była mocno przerośnięta i chciałam ją odmłodzić i wygląda naprawdę pięknie. Ale dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak lawendę przyciąć po kwitnieniu. E, tutaj macie pędy te kwitnące i ja po prostu ścinam każdy z tych pędów, wchodzę sobie i ścinam dość nisko i tak całą roślinę. Natomiast większość, ścinamy tylko te pędy, które kwitną, te zostawiamy. Natomiast wiosną będziemy już przycinać tę część troszeczkę niżej. Ale zostawiam ją na zimę, na ewentualne jakieś takie właśnie podmarznięcia. Natomiast wszystkie kwiatostany zostają wycięte niziutko. Lawenda przycięta. Słuchajcie, nie ma aż tak dużo tych kwiatków. To jest taki bukiecik. Pięknie pachnie. Natomiast ja jeszcze <laughs> muszę ją odchwaścić. Słuchajcie, chwastów mam takiej ilości, że po prostu muszę w jeden dzień wrzucić się w dresy, na kolana i tutaj po prostu wszystko wypielić. Natomiast lawendy tak konkretnie ciąć będziemy wczesną wiosną i będą wtedy cięte w taką ładną kulkę, żeby piękny trzymały pokrój i zawsze tnę je troszeczkę niżej, żeby nie drewniały mi te elementy, bo ona wtedy nie wygląda tak ładnie jak teraz po tym cięciu wiosennym. Słuchajcie, motyl nam się wbił tutaj, że chce się pokazywać <laughs> na wideo. Zabiorę Was jeszcze teraz do kocimiętek i pokażę, jak kocimiętkę przyciąć. Ona też bardzo źle zniosła te podtopienia i pożółkła troszeczkę, także będę ją ścinać teraz niziutko.
Tutaj, słuchajcie, są kocimiętki po podtopieniu. Możecie zobaczyć, że coraz bardziej żółkną im pędy. I ja tutaj wchodzę po prostu z sekatorem i wycinam jak najwięcej tych pędów. Są też już takie młode w środku pędy, które odbiły i im jeszcze pozwolę zakwitnąć. Natomiast te wszystkie, które widzicie już tak wyglądają, są podeschnięte, pożółkłe. Będę wycinać. Dzięki temu, że wytnę kocimiętki, one będą niziutkie, będziemy mogli za chwilę zobaczyć szałwię. Przycinaliśmy ją na jednym z wideo i słuchajcie, już zawiązuje pędy kwiatowe ta szałwia karadonna, także będzie super to wyglądało, a też będzie ładniej z tymi wyciętymi kocimiętkami, no bo nie wyglądają najpiękniej. Zdecydowanie tutaj trzeba zrobić porządki. Słuchajcie, kocimiętki czy lawendy nie są jedynymi roślinami, które można teraz przycinać. Wszystkie byliny możecie ogławiać, jeżeli przekwitły. Ja na przykład już ogłowiłam przed wyjazdem e, bodziszki. Pięknie zakwitły po raz drugi. To nie są rozany, tylko inne bodziszki i teraz kwitną. E, przycięłam też przywrotniki ostroklapowe. Jak widzicie, pięknie wyglądają. Chodźcie, zobaczymy. Przycięte były do ziemi prawie że i zobaczcie, jak pięknie odbiły. Myślę, że jeszcze powinny zakwitnąć nam przed końcem sezonu. No i czeka mnie przycinanie bukszpanów, ale to myślę, że w tym tygodniu właśnie jak będzie kilka dni bez deszczu, najlepiej w taką lekko pochmurną pogodę albo po południu, żeby nie było deszczu, bo ja boję się najbardziej, słuchajcie, przycinania wtedy, kiedy ma być ulewny deszcz, bo cięcie, świeża rana to jest idealny moment, żeby choroby grzybowe nam weszły i zaatakowały nasze rośliny. Także dlatego się wstrzymywałam tak długo. Sama już byłam na siebie wkurzona, ale stwierdziłam, że wolę to zrobić później, niż potem płakać, że rośliny będą mi chorować. Prosiliście o przypomnienie, kiedy nasz ogród pojawi się w maju w ogrodzie. Jeżeli jesteście na playerze, to w tę niedzielę, zaraz po tym jak obejrzycie to wideo, możecie już zobaczyć. Dla tych, którzy chcą obejrzeć po prostu w telewizji, w przyszłym tygodniu, w niedzielę o dziewiątej będzie właśnie odcinek z naszym ogrodem. To są prace, które planuję na najbliższe tygodnie. Wy napiszcie mi koniecznie w komentarzach, co Wy planujecie w sierpniu zrobić w ogrodzie. Oczywiście trzeba też się relaksować. Ja liczę na to, że teraz będzie taki czas, w którym będzie bardzo przyjemnie, czyli będzie dwadzieścia parę stopni, nie będzie tych upałów trzydziestoparostopniowych, nie będzie ulew i będzie można sobie parę godzin popracować w ogrodzie, a potem pocieszyć się tym, co w ogrodzie jest. Czekam już na pomidory i taki naprawdę, wiecie, szał. Będę wtedy suszyć, będziemy jeść sałatki. Będę się oczywiście z Wami tym dzielić, a robiąc jeszcze poszczególne prace w sierpniu, będę Wam oczywiście dawać znać i pokazywać, co w ogrodzie się dzieje. Jeżeli wideo Wam się podobało, dajcie oczywiście kciuki w górę, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału i wciśnięciu dzwonka, żeby dostawać powiadomienia o nowych wideo, które pojawiają się we wtorki o dziewiątej, w czwartki o szesnastej i w niedzielę o dziewiątej. Do zobaczenia w następnym odcinku.